Z tej strony znowu ja, Mistrz Gier. Dzisiaj sobie zagramy w Paper.io. No i zagramy sobie w Paper.io. Spróbujemy w dwóch rundach zrobić 100% mapy. Normalnie zrobiłbym jakieś 5 rund, ale no, mam mało baterii bardzo. W tym odcinku, w sensie tym short... Co? Aha, to fajnie, że mi się zrespił na linii. W tym, co się was pytałem, jaką grę mam grać następnym razem, to mi w sensie chodziło, żebyście pod tym najnowszym z Baldiego pisali. Ale nikt nie napisał, więc sam wybrałem. Hehe. Nie, nie do psa, nie zabijesz mnie. Spróbujemy sobie tą i następną rundę, spróbujemy sobie zrobić 100% mapy. Ja mam taktykę jak... W sensie, że przez ciągle dookoła robimy tak jak teraz, a na końcu sobie tak o dokończymy prosto, nie? I wtedy cała mapa nam się zaznaczy. Będziemy mieć 100%. Ja bym to bardzo chciał zrobić dzisiaj, a nie wiem, czy się uda. Nie wnikajcie w nick, nazwałem się tak jak mój chomik. Nie! Nie wytrzymam z tą grą, już poza odcinkiem sobie nabiłem prawie 16%. Dobra, nieważne. Jeżeli chcecie częściej odcinki, bo ja to rzadko bardzo nagrywam, to nie wiem, tam teraz... Dobra, i tak robimy jeszcze jedną rundę. Teraz, jak dajmy na to, dacie mi pod tym odcinkiem 15 łapek w górę, bo mam 14 subskrybentów, to jedną łapkę więcej, to wtedy nagrywam kolejny odcinek z Baldiego z cheatami w końcu. Bo ja mam te cheaty do Baldiego. Do tego urodzinowego, do zwykłego nie działają, bo testowałem. Nie! Łatwo. Lecimy tu, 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 tu. Ja bym tak chciał te 100%, bo potem bym to moim kolegom rozsyłał, nie? Że mam te 100% i by mi tak zazdrościli XD. Znaczy nie wiem, ci, którzy nie grają, czyli większość, raczej pewnie by nie zazdrościła, pewnie nawet nie wiedziała, o co chodzi w tej grze, więc no, chyba, nie no, jak chodziłem jakoś tak do piątej klasy, to wszyscy chyba w to graliśmy. <clears throat> Teraz chodzę do siódmej klasy. No i git, nie? <clears throat> Jak mam mówić głośniej, to piszcie w komentarzach, bo ja możliwe, że za cicho mówię w niektórych momentach.
Lecimy z tym koksem, kuźwa. Się muszę strasznie hamować, nie? Bo ja tak się rage'owałem poza odcinkiem, jak w to grałem, tak się rage'owałem i teraz się muszę hamować strasznie. Żeby się tak nie wydrzeć, że no nie, albo jak w Fortnite się większość rage'uje, nie? XD, byłem z tym typem, tym Devil coś tam, byłem z nim na poprzednim serwie. Myślałem, że zaznaczyłem tam i zdechnę, ale jednak nie. Wbijajcie też na mojego TikToka, nazywam się tak samo jak na YouTubie. Tam mam około 1000 obserwujących, więc no fajnie było, jakby ci wszyscy z TikToka zasubskrybowali mnie na kanale moim, więc jeżeli jesteście z TikToka, to zasubskrybujcie. Mam też Instagrama, którego mam do TikToka załączonego i Facebooka, ale na Facebooku tam rzadko coś robię. Dobra, po tej rundzie myślę, że już kończę odcinek. Ja na razie daily jeszcze nie robię, bo mi się nie chce jakby. <laughs> Jakiś typ chciał mnie tu wylikwidować, ale nie. Wiem, że raczej i tak nikt tego nie będzie do końca oglądać, ale i tak to nagram. Żeby mieć coś na tym kanale, nie? Bo ja tam mam 3 filmiki, z czego jeden jest na shortach. Znaczy shorty to są takie spodnie, ale w sensie wiecie, o co chodzi, że taki krótki jest, że takie jakby inna wersja TikToka, o, taka YouTube'owa. 5% mapy mamy. Jak zobaczymy drugą stronę mojego pola, to się będę tak cieszył, bo wtedy nabijamy 100%. Nie dla psa, nie zlikwidujecie mnie w takim momencie. Ale jakbyście oglądali wszystkie moje rundy, w sensie jakbym nagrywał wszystkie moje rundy, jakie dzisiaj grałem, to byście wiedzieli, że ja czasem mi idzie lepiej, czasem gorzej. To jest chyba jedna z tych lepszych rund. Fajnie by było, jakbym doszedł już do drugiej strony, bo ja tak chcę to 100% zrobić, że to jest jakiś walony hit.
Jak coś, to ja mam zdalne teraz. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie. Sam się... Nie, już tak dużo miałem. A sam się zlikwidowałem. Dlaczego? Nie, nie chce mi się. Dobra, jeżeli chcecie więcej odcinków i ogólnie, żebym zrobił kolejny odcinek z tego albo z czegoś innego, to na, tak jak już mówiłem, 15 łapek w górę robię kolejny odcinek z tego. Wbijajcie na dwa inne odcinki, na TikToka, Instagrama, Facebooka nie musicie, jak nie chcecie, bo i tak tam mam jedno zdjęcie zaledwie, albo zero nawet. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć.